Ja jestem zmierzchem dnia, który się schyla ku zachodowi i w ciemności brodzi. Noc, siostra śmierci, oczy mi przysłania i niedługo z całym światem mnie pogodzi.
dwanaście i pół minuty po godzinie dwudziestej słuchacie Patron F M. Teraz nie będzie muzyki, bo chwileczkę sobie porozmawiamy z dzisiejszym gościem, a jest nim Franek. Cześć, Franku.
Dzień dobry.
Franek opowie nam nieco o spektaklu, który w Teatrze Kometa już w najbliższą sobotę o siedemnastej. No właśnie, co to będzie za spektakl?
To będzie spektakl Zachody Miłości pod takim tytułem i będziemy mówić o miłości w takiej formie dosyć przystępnej, myślę, ponieważ jest to nasza forma wymyślona.
Pod takim tytułem zagracie. Przez was od deski do deski.
Tak, przez nas, przez nas młodych, przez nas jeszcze tak naprawdę niedoświadczonych w życiu tej miłości, ale może to jest właśnie plus.
Hmm, właśnie, to będzie ciekawe. Czyli miłość teraźniejsza, ta, która dzisiaj się przewija.
Tak. Tak, fajne jest to, że udało nam się wrzucić tekst klasyczny właśnie w formę dosyć taką przystępną, ponieważ jest to miłość, czyli miłość dosyć ogólna.
No, ciekawe to będzie, na pewno. Przypomnijmy, w sobotę o siedemnastej Teatr Kometa. Bilety do nabycia już na naszej antenie, do wygrania. A porozmawiamy, powiemy o tym więcej w kolejnym wejściu. Bądźcie z nami.
Uh, you ready? Ooh, I got a plan. Need to put it into motion. Gonna cut to the chase. It could be bigger than the ocean. And if we were smart, and we are who we say we are, then it shouldn't be hard. No, it shouldn't be hard. Sing to the rhythm of love. Dance to the four on the floor. Write the words somehow. The can't break down the door. 'Cause if we
Oto już jesień i pora umierać. Pożółkłe liście wiatr strąca i miecie, drżące gałęzie do naga odbiera. Chór, gdzie sto ptaków modliło się w lecie. Ja jestem zmierzchem dnia, który się skłania ku zachodowi i w ciemności brodzi. Noc, siostra śmierci, oczy mi przesłania. I wkrótce z całym światem mnie pogodzi. Jeśli mnie kochasz, To prawdę dostrzeżesz. Kochasz tym bardziej, im szybciej odbiegniesz. Miłość to nie igraszka czasu. Miłości nie odmienią chwile, dni, miesiące. Miłość trwa i trwać będzie, aż po skraj zagłady.
Kuba?
Nie, Franek.
E, sorry, że przeszkadzam. To...
Kuba!
Tak.
I Marysia.
<laughs> Sorry.
Ja przepraszam.
Fajny szalik.
dwadzieścia minut pozostało do dwudziestej drugiej, tu Patron F M, a ze mną w studiu Franek, który w najbliższą sobotę zagra premierowo w spektaklu Zachody Miłości. No właśnie, Franku, dlaczego akurat ten temat?
Wybraliśmy go, ponieważ uważamy, że miłość została zdominowana przez portale randkowe.
Mhm. To jest, to są wasze osobiste odczucia, czy, czy, czy obserwacja ludzi?
Patrzyliśmy na ludzi w tramwajach, w autobusach, no i cały czas siedzieli w telefonach, swajpowali.
Mhm.
Także, no dlatego chcemy się wypowiedzieć.
Czyli z tych obserwacji po prostu powstał spektakl Zachody Miłości, tak? I to zobaczymy.
Dokładnie tak.
Czy możesz powiedzieć w takim razie, że ten spektakl będzie smutny?
Nie użyłbym tego słowa, aczkolwiek y, sądzę, że miłość może prowadzić do depresji.
Oby w jak najmniejszej ilości przypadków. Dzięki.
Zachody miłości. Oto już jesień i pora umierać. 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 Umierać!